Okay. Good day everyone. Quick update regarding timing chain on my car. I received an email from the Vauxhall saying that it will be done on the manufacturer warranty, and the Vauxhall instructed Arnold Clark with all information they need. So now I have to wait for the Arnold Clark get in touch with me when the all parts necessary to replacing timing chain will be delivered to Arnold Clark. I should get update on this Monday, which is second of November. So I hope so sometime next week maybe, or end of the November, the car should be up and running. So that's it. Quick update. Stay safe. Szybki update odnośnie łańcucha rozrządu. Dostałem e-mail z Vauxhalla, że to zostanie zrobione na gwarancji. Em, Vauxhall poinstruował dealera co i jak. E, Dostałem też informację, że dealer do mnie zadzwoni, jeżeli otrzyma, kiedy otrzyma, nie, po, <laughs> kiedy otrzyma potrzebne części do wymiany łańcucha rozrządu. E, jakieś informacje już powinien mieć w ten poniedziałek, czyli drugi, drugiego listopada. Powinien do mnie zadzwonić i poinstruować mnie co, jak mniej więcej, jak sytuacja wygląda. Więc e, podejrzewam, może koniec tego miesiąca łańcuch będzie wymieniony już. No, więc e, no tak to wygląda na chwilę obecną. E, trzymajcie się bezpiecznie i ciepło. Do następnego update'a. Na razie.